A więc witajcie w moim pierwszym filmiku na YouTubie. To jest mój pierwszy filmik, yy, co już chyba widać. Yy, o, jestem głupi. Nieważne. I od razu chciałabym wam powiedzieć, że moje filmiki nie będą takie mega, mega oryginalne, można powiedzieć ty na początku, bo nie będę ich w ogóle przerabiał, bez żadnych cięć. Spróbuję jakoś tak nagrywać, żeby to nie było takie, można powiedzieć, sztuczne, tylko takie prosto od siebie, żeby nie było jakiegoś taki, takiego ucinania, jakiegoś takiego mega, mega przerabiania, bo nawet można powiedzieć, że też możecie teraz już widzieć, że na, nie nagrywam najlepszym sprzętem, bo nagrywam moim telefonem, zwykłym telefonem, nie jest to żaden telefon, który... nieważne. Pewnie zdarzy się parę osób, które na przykład będzie mówić, że
Ale debil, po co on w ogóle nagrywa na YouTubie? Nawet nie ma żadnego dobrego nagrywania, żadnego sprzętu do nagrywania, nie ma światła ani nic, nagrywa telefonem na dworze w ogóle. Co to za debil, po co on w ogóle nagrywa takie filmiki?
tak, wiem, pewnie się kilku zdarzy, ale ja nie będę zwracać na takie rzeczy uwagi. W ogóle jestem na dworze, nie nagrywam w domu przy jakichś softboxach, jakiejś dobrą kamerą. Ja po prostu nagrywam to od siebie. Chcę się podzielić z wami moimi uczuciami, moimi... Yy, no po prostu chcę jakbym się z wami podzielić kawałkiem mojego życia i po prostu nie, mów, nie mówię teraz jak jakiś taki debil, a, ale pewnie mnie uważacie za takiego, tylko po prostu nie chcę, żeby te filmiki były takie udawane, takie sztuczne, tylko żeby one były takie prosto od serca, żeby nie były takie, no już wam mówiłem, powtarzam się, ale nieważne. Możecie mi pisać w komentarzu, że mam jeszcze złą kamerę, że ciągle się powtarzam, ale to jest mój pierwszy filmik i też nie będę pisał żadnych scenariuszy, żadnych takich, można powiedzieć, tego, co będę mówił, po prostu, bo to jest też dla mnie trochę sztuczne, po prostu będę mówił od siebie, nie będę pisał na kartkach, na karteczkach, nie będę y, zatrzymywał, patrzył, y, patrzył, patrzył, nie wiem, jak to się mówi, jestem taki zestresowany, jak, co powiedzieć, jakim tonem, po prostu mówię wszystko od serca. Już nie będę wam tak y, nakręcał się, bo pewnie ten filmik jest nudny, ale będą moje filmiki super, będą śmieszne i będzie może jakiś gość specjalny, może kiedyś się ten kanał rozkręci, będzie miał dużo subskrypcji, komentarzy, nie wiem, ale na tym mi też tak bardzo nie zależy, tylko tym, żeby ludzie to nie to, że oglądali, tylko po, wiem, kręcę się w kółko, ciągle jestem taki zestresowany, w ogóle też nie wiem, co powiedzieć, ale nie piszę żadnych scenariuszy i nie patrzę się też na was często, tylko patrzę się tak w niebo, myślę sobie, co tam powiedzieć, ale nie z kartki, nie z kartki. Także nie wiem, co jeszcze wam mogę powiedzieć. Zachęcam was do subskrybowania, łapkowania moich filmików, komentowania i wtedy będziecie widzieć, co dla was nagrywam i w ogóle wszystko, wszystko. Jeszcze raz was przepraszam, ciągle pewnie się kamera rusza, moja głowa, ale nagrywam to prosto od serca, bez żadnych takich dobrych kamer i tak dalej. Może kiedyś, jak się rozkręci ten kanał, będzie dużo oglądalności, no to kupię jakąś taką porządną kamerę, jakieś światło, żeby było dobre, ale teraz będę nagrywał Także od razu was uprzedzam, że będę nagrywał telefonem bez żadnych yy, nie wiadomo jakich cudów. Nie będę tych filmików jakoś tak bardzo przerabiał, a nawet gdyby to jakąś może y, cichutką muzyczkę w tle albo coś. Także nie będę tak bardzo oryginalnie tego robił, może kiedyś. Jeszcze raz was przepraszam za to trzęsienie i w ogóle już koniec tego filmiku, pa!